Fendtów siedemset jeździ już całe mnóstwo, a na potwierdzenie tych słów niech będzie informacja, że tych ciągników z całej serii siedemset wyprodukowano już ponad sto tysięcy egzemplarzy. Ogólnie sama seria siedemset swój początek miała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, więc do dzisiejszego dnia mamy prawie trzydzieści lat tej serii na rynku. Ten odcinek będzie poświęcony serii siedemset Gen siedem jeden, czyli tej najnowszej generacji siedem jeden. Jest to ciągnik, który jest naszpikowany różnymi ciekawymi rozwiązaniami. Na pewno jest o czym mówić na temat tego ciągnika, także serdecznie Was zapraszam na pełną i mam nadzieję, że szczegółową prezentację tego ciągnika. Na początek podziękowania dla firmy Hempest za użyczenie tego Fendta z serii siedemset do tego filmu. A my zaczniemy sobie tak jak zazwyczaj od wyglądu. Seria siedemset generacji siedem jeden jest już dostosowana do tych najnowszych trendów w marce Fendt, jeżeli chodzi o całą stylistykę. Na przykład na kanale możecie zobaczyć prezentację serii siedemset, tyle że generacji szóstej. Tam zdecydowanie bardziej dominowały te różne okrągłości, zaokrąglenia, które na pewno bardzo dobrze znacie w marce Fendt, czyli zaokrąglony przód, ten grill połączony razem ze światłami, czyli było nieco więcej różnych krągłości, a teraz seria siedemset dostała ten nieco bardziej zadziorny design. Widać tutaj również odpowiedź na ten trend nieco bardziej ostrych linii. Różne marki różnie do tego podchodzą. Fendt rozwiązał to w taki sposób, że grill został pociągnięty naprawdę głęboko w tamte części maski. Dostaliśmy taką ozdobną srebrną listwę tutaj na górze. Może być również pod nią zamontowana dodatkowa kamera, aby było lepiej nam obsługiwać przedni tuz. Do tego napis marki na przodzie. Kolorystyka jak najbardziej znana, czyli zielony połączony z czerwonymi felgami i odcienie szarości na masce czy na całym kadłubie silnika. Tak poza tym można powiedzieć, że ten ciągnik, patrząc na niego z tej perspektywy, jest taki dosyć agresywny. Ta linia jest pociągnięta aż tam praktycznie do kabiny. I ogólnie stylistyka naprawdę jest bardzo przyjemna dla oka. Moim zdaniem prezentuje się on naprawdę dobrze. Może już o wyglądzie nie będziemy sobie aż tak bardzo dużo mówić, bo zdecydowanie ważniejsze są te kwestie techniczne, jeszcze w szczególności w przypadku tak zaawansowanego ciągnika jak ten dzisiejszy. Więc zaczynamy sobie od silnika. Jest to silnik AGCO Power o oznaczeniu Core siedemdziesiąt pięć, co może nam podpowiadać, że jest to silnik o pojemności siedem i pół litra, jednostka sześciocylindrowa, norma Stage pięć, czyli filtr cząstek stałych, zawór E G R i układ AdBlue jest na pokładzie takiej maszyny. Ten wspomniany silnik jest jeszcze o tyle ciekawą sprawą, że to tak ujmę, ponieważ jest on produkowany już przez AGCO, a jak mogliśmy się przyzwyczaić we wcześniejszych latach w marce Fendt często ten silnik był od nieco innego producenta, tutaj jest to już tak zwany wyrób własny, można powiedzieć. Jest to też silnik, w którym zaimplementowano tak zwaną technologię Fendt I D, która w takim dużym uogólnieniu polega na tym, że silnik ogólnie pracuje w takiej charakterystyce nieco niższych obrotów silnika.
co też powinno przekładać się na nieco niższe zużycie paliwa. No i wersji takiego ciągnika mamy pięć, o oznaczeniach od siedemset dwadzieścia do siedemset dwadzieścia osiem, stopniowanych co dwa, czyli siedemset dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery i tak dalej. Zakres mocy od dwustu dwudziestu trzech do trzystu trzech koni mechanicznych i te podawane wartości mocy są uzyskiwane z tak zwanym systemem Fendt Dynamic Performance, który polega na tym, że mamy takie coś około dwadzieścia koni mechanicznych więcej mocy w takim ciągniku, w zależności oczywiście od pracy, od obciążenia. Jest to takie doładowanie mocy, można powiedzieć. Także już mamy takie dwie ciekawe dosyć technologie w tym ciągniku. Ogólnie sam silnik jest dosyć mocno zabudowany tymi osłonami bocznymi. Są one pociągnięte praktycznie do samej góry, nawet do obsługi codziennej filtra powietrza, który też jest nad silnikiem. Trzeba by sobie to demontować, ale jest to na tyle, myślę, że dosyć prosto i ciekawie rozwiązane, że można sobie to odkręcić tutaj w ten sposób. O, tu chyba jeszcze, o, przekręcić. Tu sobie możemy odpiąć to w ten sposób, no i mamy już nieco lepszy dostęp na przykład do chłodnic. Chłodnice są w jednym ułożeniu, nie da się ich odchylać, ale producent na tyle to przemyślał, z tego co widzę, że są zachowane naprawdę duże przestrzenie między tymi chłodnicami. Tu jedynie z tego co widzę, tą sobie możemy delikatnie odmontować za pomocą takiego pokrętła i delikatnie ją odchylić, także też kompresorem jakoś się dostaniemy. Jakby sobie to całkowicie odkręcić, wiadomo, pójdzie to nieco bardziej, ale to już nie w tym rzecz. I przed samymi chłodnicami mamy też wentylator. I nie jest to taki zwykły wentylator. Może być on wyposażony również w tak zwany rewers, czyli na przykład podczas żniw, gdy te resztki pożniwne przyklejają nam się do tego grilla na przodzie, włączamy sobie rewers i w kilka sekund przynajmniej to zewnętrzne ciągnika jest odmuchane z tych zanieczyszczeń. Jest to też nieco inna koncepcja, bo zazwyczaj ten wentylator mamy widoczny gdzieś za chłodnicami, między chłodnicami a silnikiem, a tutaj powędrowało to naprzód. Także też całkiem ciekawe podejście. Nawet zobaczcie, tutaj ten ogranicznik do otwierania maski też jest w formie takiej zwijanej taśmy, więc na pewno widać tutaj dbałość o szczegóły, o takie drobne detale. Mamy też przedni tuz w takim ciągniku. Ten uniesie nam maksymalnie pięć tysięcy trzysta kilogramów. No i co jeszcze tutaj takiego ciekawego, to możemy też sterować siłą docisku takiego przedniego tuza z poziomu terminala w kabinie. Jest to oczywiście dodatkowa opcja, ale jak najbardziej dostępna. No i z tego co czytałem, bardzo dobrze sprawdza się to na przykład podczas koszenia kosiarką. Ta darń na dole nie jest wtedy aż tak bardzo uszkadzana podczas koszenia, tylko odbywa się to nieco bardziej łagodnie. Także myślę, że jeżeli ktoś użytkowałby ten ciągnik razem z kosiarką na przodzie, no to można rozważyć sobie taką dodatkową opcję. Jedna para wyjść hydraulicznych tutaj, sterowanie przednim tuzem za pomocą przycisków w tym miejscu. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe wyjście hydrauliczne, gniazdo trzypinowe i do tego jeszcze dołożone gniazdo Isobus na przód, więc mamy pełen pakiet. Jeszcze zabrakło tylko wałka odbioru mocy. Też może być wyprowadzony tutaj naprzód. Jego prędkość tysiąc obrotów na minutę.
Także technicznie tak to by wyglądało. Jeszcze przejdziemy sobie raz na lewą stronę. Zbiornik paliwa czterysta pięćdziesiąt litrów, bądź w opcji można też zamówić sobie większy zbiornik o pojemności czterysta osiemdziesiąt czterech litrów i pojemność na niebieski płyn AdBlue czterdzieści osiem litrów. Z lewej strony, poza tymi zabudowanymi elementami silnika, mamy jeszcze tutaj wlew oleju razem z miernikiem do sprawdzania poziomu. Jeżeli chodzi o przód, to sobie już mówiliśmy. Wspomnę jeszcze tylko o amortyzacji przedniej osi. Jest jak najbardziej dostępna, konfigurowalna również z poziomu opcji w kabinie tego ciągnika. Osłony również z prawej strony demontowalne w taki sam sposób jak te z lewej. Większość systemów do oczyszczania spalin schowana tutaj. Tu mamy jeszcze dostęp do akumulatora w taki szybki sposób. Pod taką osłoną z tworzywa sztucznego. Te schodki sobie możemy rozłożyć i wtedy możemy sobie wejść na ten stopień tutaj. Jeden z wlewów oleju mamy w tym miejscu. I jak już przy olejach jesteśmy, to warto powiedzieć sobie o tym, że mamy tutaj dwa osobne obiegi olejów. Jeden do skrzyni biegów, drugi do układu roboczego, czyli wyjścia hydrauliczne, więc nie ma tutaj obaw o to, że te oleje będziemy gdzieś zabrudzać, mieszając pomiędzy różnymi maszynami z różnymi wyjściami hydraulicznymi. Tutaj to jest zachowane, że tak powiem, w czystości. Przekładnia jest odseparowana, ma swój zbiornik oleju. Także zewnętrzne ciągnika myślę, że mamy z grubsza omówione. Taka nowa siedemsetka mierzy około pięć i pół metra długości, rozstaw osi dwa i dziewięć dziesiątych metra, wysokość około trzy i pół metra z tymi systemami od nawigacji na przykład, więc myślę, że mimo gabarytu, mocy takiego ciągnika są to jeszcze na tyle, powiedzmy, kompaktowe wymiary, że ciągnik też ten sprawdzi się z ładowaczem czołowym, ponieważ jest tu opcja zabudowy fabrycznej na ładowacz czołowy. No i wiadomo, przy takim większym gabarycie, no to i ten ładowacz uniesie nam większe ładunki. No już przy takich wielkościach ciągnika może nie jest to najwygodniejsze rozwiązanie w takich nieco bardziej ciasnych przestrzeniach, ale jeżeli są jakieś większe gospodarstwa, więcej miejsca, no to też można rozważyć sobie taką opcję zabudowy fabrycznej. I do tego jeszcze masa całkowita to czternaście lub szesnaście ton i to też zależne od tego, jaką mamy wersję przekładni, czy czterdzieści kilometrów na godzinę, czy pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, czy nawet sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Maksymalnie tyle nam taki ciągnik może pojechać, ale to oczywiście też jest ograniczenie zależne od rynku, na jakim taka maszyna jest dostępna. Jeszcze dosłownie dwa słowa o kołach. Na tyle siedemset dziesięć na sześćdziesiąt R czterdzieści dwa, te na przodzie, ich rozmiar to sześćset na sześćdziesiąt R trzydzieści, koła produkcji Michelin. Taka konfiguracja akurat, ale też możecie spotkać takie ciągniki na przykład z podwójnymi kołami na przodzie, tyle że takimi cienkimi, podobnie tymi z tyłu. I jest to wtedy maszyna używana na przykład do międzyrzędzi, do upraw warzywniczych nawet, także to sobie można konfigurować. Mimo większego gabarytu jest i tak o tyle uniwersalna ta wersja siedemset, że często też spotkacie je i nawet w takich warzywniczych zastosowaniach. Taka siedemsetka uniesie nam maksymalnie jedenaście tysięcy pięćdziesiąt kilogramów.
Na tych cięgnach na tyle, także ponad jedenaście ton udźwigu mamy w takim ciągniku. Układ hydrauliczny to dwie konfiguracje. Pierwsza sto sześćdziesiąt pięć litrów na minutę, bądź druga dwieście dwadzieścia litrów na minutę. To oczywiście do wyboru, obie w technologii load sensing, czyli układ ze zmiennym wydatkiem. To pozwala wyprowadzić nam na tył całkiem dużą ilość wyjść hydraulicznych. W tej konfiguracji ciągnika mamy akurat pięć par z tyłu, można też część sobie wyprowadzić naprzód. Tu akurat mamy jedną parę wykorzystaną do łącznika centralnego, sterowaną na przykład z poziomu błotnika. Tu są przyciski do obsługi jednej pary, wyjść hydrauliki, wałek i podnośnik, podobnie na błotniku z lewej strony. Z elementów na tyle mamy jeszcze uchwyt na kule zaczepowe w tym miejscu. Tu wszystko, jak widzicie, dosyć solidnie, masywnie wykonane. Amortyzatory od kabiny umieszczone tutaj nieco niżej. Zbiornik na sprężone powietrze, dwuobwodowa instalacja pneumatyczna i jeszcze ciekawe rozwiązanie na łącznik centralny zamocowany na takiej lince, więc możemy go łatwo podnosić, opuszczać. Tu mamy jeszcze taki dodatkowy bloczek, więc na pewno nieco łatwiej, z użyciem mniejszej ilości wysiłku będzie można sterować tym łącznikiem. Tutaj mamy również wlew oleju oraz gniazdo elektryczne siedmiopinowe i końcówka wałka odbioru mocy. Może on pracować w czterech prędkościach, więc mamy pełny zestaw pięćset czterdzieści i tysiąc i to jeszcze w prędkościach ekonomicznych. Także mamy zestaw kompletny. A teraz przeskakujemy sobie do kabiny i tam zajmiemy się już tym całym panelem sterowania tego ciągnika. Omówienie kabiny zaczniemy sobie od jej ogólnej budowy. Jest ona oparta na pięciu słupkach. Dwa z przodu, dwa z tyłu, jeszcze jeden znalazł się tutaj po lewej stronie. Szyba na przodzie pociągnięta do samego dołu, bez żadnych dodatkowych wsporników i jeszcze do tego zawinięta tak nieco bardziej już w górę kabiny, także na pewno bardzo dobra widoczność. Na przykład też jakby ktoś zdecydował się na ładowacz czołowy, to na pewno doceni takie rozwiązanie. Mamy jeszcze otwierane okno dachowe. O, w ten sposób, że też taki miły dodatek. Sama kabina wykończona jasnymi materiałami, jak to już marka Fendt nas przyzwyczaiła. Są to takie beżowe odcienie i to wszystko przełamane szarymi elementami podłokietnika czy kierownicy. Tak kabina wykończona oczywiście naprawdę dobrze, jest to już ciągnik takiej typowo klasy premium, także jest tutaj zachowana dbałość o detale jak najbardziej, także samo wykonanie kabiny jak najbardziej w porządku. Na wysokość jeszcze mam taki zapas miejsca przy wzroście sto siedemdziesiąt cztery centymetry. Na szerokość też miejsca na pewno nie będzie brakować. Mamy też taki, można powiedzieć, pełnowymiarowy fotel pasażera z lewej strony. Po jego złożeniu mamy taki klips, na przykład na jakieś dokumenty. Tą część siedziska możemy sobie też złożyć, dzięki czemu mamy więcej powierzchni, więcej miejsca do komfortowego wsiadania do kabiny. Sam fotel operatora Oczywiście jest w tych pełnych konfiguracjach, jakie tylko chcemy, jak to się mówi, czyli możemy mieć wentylację, podgrzewanie, regulację w wielu płaszczyznach, obszycie materiałowe lub skórzane. Tutaj mamy obszycie takie półskórzane, tu szereg różnych regulacji poszczególnych odcinków, grzanie, wentylacja, regulacja kąta oparcia, to wszystko oczywiście jest jak najbardziej. Tutaj mamy jeszcze taki element z tworzywa, który nam ogranicza tutaj ruch nogi, aby gdzieś nie uderzyć sobie w te części podłokietnika, tylko tutaj jesteśmy nieco odseparowani od tej części podłokietnika, więc też całkiem fajnie jest to rozwiązane. Sama kierownica regulowana w jednej płaszczyźnie, ale jest ona na tyle, myślę, dobrze wyprofilowana, że bez problemu dopasujemy ją do własnych potrzeb. Tutaj mamy dźwignię zmiany kierunku jazdy, taką dźwignię, małą łopatkę bardziej, ale i tak pewnie znając życie, więcej razy będziemy sobie zmieniać kierunek jazdy za pomocą tego joysticka, zaraz sobie to omówimy. Tutaj mamy dźwignię świateł, kierunkowskazów, druga od wycieraczek, włącznik świateł awaryjnych, kierownica trójramienna z takimi duż-, dużymi wypustkami, tutaj bardzo dobrze leży w dłoni. W centralnej części napis marki Fendt i do tego jeszcze fabryczna gałka do łatwiejszego sterowania tym ciągnikiem. Przed nami, przed kierownicą mamy jeszcze tą cyfrową deskę rozdzielczą w formie takiego tabletu. W marce Fendt zostało to przed kierownicą, nie powędrowało na prawy słupek kabiny i mamy podstawowe informacje jak obroty ciągnika, obroty silnika, prędkość ciągnika, temperaturę, stan płynu AdBlue, stan paliwa, temperatura, czy ilość tam przepracowanych godzin, czy jakieś inne opcje, jakie sobie tu ustawimy, bo na ten wyświetlacz też możemy sobie przerzucać różne funkcje z tego wyświetlacza tutaj, więc jeżeli na przykład korzystalibyśmy z nawigacji, możemy sobie tutaj taką miniaturę nawigacji wrzucić przed kierownicę, także to jest, można powiedzieć, że w pewnym sensie jakoś ze sobą połączone i pewne opcje można sobie też wyświetlać na tym wyświetlaczu przed nami, więc też całkiem ciekawe rozwiązanie. Tu jeszcze mamy hamulec postojowy i różne kratki nawiewów dookoła tutaj całego tego panelu, tej deski rozdzielczej. Ten tablet, kwestia gustu oczywiście, jedni wolą bardziej mieć to wszystko na prawym słupku kabiny, niektórym bardziej odpowiada to przed kierownicą. Oba rozwiązania myślę, że są dobre, to już zależy komu co bardziej po prostu odpowiada. Teraz parę słów jeszcze o przekładni tego ciągnika, zanim przejdziemy sobie do omawiania tego podłokietnika. Przekładnia o znaczeniu T A sto dziewięćdziesiąt maksymalnie pozwala rozpędzić ten ciągnik do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę i to jest oczywiście zależne od rynku, na jaki ciągnik jest przeznaczony, od ograniczeń w danym kraju, ale jest opcja czterdzieści, pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt kilometrów na godzinę prędkości maksymalnej. Przekładnia oczywiście bezstopniowa, dobrze znana z ciągników marki Fendt, czyli mamy niezależne sterowanie obrotami silnika i prędkością ciągnika.
Najbardziej będziemy pewnie korzystać z trybu automatycznego, czyli możemy sobie wciskać gaz nożny i wtedy nam maszyna będzie swobodnie przyspieszać, dostosowywać wszystkie parametry pracy. Lub też możemy sobie to ręcznie sterować, czyli obroty osobno, prędkość jazdy osobno, jak kto woli, komu jest wygodniej. Ogólnie mamy też tutaj tak zwaną technologię Vario Drive, czyli niezależny rozkład prędkości między oś przednią i tylną. Jest to dosyć ciekawie rozwiązane i pozwala to nieco lepiej rozkładać to wszystko na tak zwany uciąg ciągnika, czy te parametry pracy tego traktora. I do tego jeszcze mamy możliwość montażu takiego układu pompowania kół, dzięki czemu możemy na przykład zmniejszać bądź zwiększać ciśnienie w oponach, co będzie przekładać się na lepszy uciąg. Więc mamy tutaj parę systemów, których implementacja pozwala na wykorzystanie tego ciągnika w pełnym jego zakresie możliwości. Do tego jeszcze, co tak udało mi się wyczytać, przygotowując się do nagrania tego filmu, to mamy też całkiem ciekawą opcję. Jest tu taki system, który zapobiega wychylaniu tego ciągnika na boki podczas jazdy po drodze. Jest on włączany automatycznie i podczas jazdy z większą prędkością, powyżej dwudziestu kilometrów na godzinę, te przechyły na lewą, na prawą będą nieco ograniczane. To wszystko jest dostosowywane w taki sposób, aby po prostu operator komfortowo mógł się przemieszczać, no i przede wszystkim też bezpiecznie. Jeżeli o sam podłokietnik chodzi, no to mamy tutaj już to środowisko pracy Fendt One, czyli nowy podłokietnik z tym nowym joystickiem i ten dodatkowy wyświetlacz wielofunkcyjny. Sam joystick dobrze leży w dłoni, wyprofilowany w ten sposób. Tutaj tak swobodnie ręka nam leży, tu też mamy takie wyprofilowanie na dłoń. No i jego wychylenie do przodu bądź do tyłu pozwala nam sterować prędkością ciągnika. Mamy też czterostopniową regulację agresywności działania przekładni. To też dosyć dobrze znane rozwiązanie z marki Fendt. Za pomocą takiego pokrętła kołyskowego z tyłu mamy też taki przycisk zatwierdzania, który na przykład umożliwia nam zmianę kierunku jazdy poprzez wychylenie joysticka w lewą stronę. Czyli dojeżdżamy sobie, zatrzymujemy się w lewą stronę, ciągnik nam zmieni kierunek jazdy, a wychylając go w prawo włączamy sobie ustawiony tempomat jazdy. Jeżeli chodzi o te przyciski tutaj, to tak, tu obsługa wyjść hydraulicznych, automatyczne prowadzenie, przyciski konfigurowalne tutaj i tu mamy sekwencję pracy na uwrociach, go end, go end, można sobie to też skonfigurować, czyli na przykład dojeżdżając do uwrocia, dana sekwencja ma się nam załadować i wykonać. Tutaj taka rolka wielofunkcyjna, za pomocą której możemy sobie ustalać na przykład maksymalną prędkość ciągnika na danym zakresie, zwiększać, zmniejszać. To taka rolka dodatkowa, która nam w tym będzie pomagać. No i jeszcze szereg przycisków tutaj, które głównie będziemy obsługiwać zapewne za pomocą kciuka. Nawigacja, tryb neutralny skrzyni, obsługa przekładni za pomocą gazu nożnego, T M S, czyli Tractor Management System, Jest to rozbudowany system, który tak dopasowuje parametry pracy tego ciągnika, aby wykorzystać jego potencjał jak najlepiej. Czyli tak uogólniając, włączamy sobie ten tryb. Jest to tak zwany automat, który już będzie wyręczał użytkownika w zdecydowanej większości operacji. Tempomat prędkości jeden oraz drugi i tutaj jeszcze dwie pamięci obrotów silnika. Obok tego joysticka wielofunkcyjnego mamy również taki mniejszy. Jest to tak zwany joystick z joystickiem, czyli tutaj mamy taki joystick wielofunkcyjny jeszcze na samej górze. Możemy tutaj zmienić sobie kierunek jazdy za pomocą tego joysticka, więc fajna opcja na przykład do ładowacza czołowego czy do przedniego tuza. Akurat ten ciągnik jest wyposażony w taki dodatkowy joystick. Tutaj pokrętło oraz przyciski do sterowania systemem multimedialnym, systemem sterowania tego ciągnika zintegrowanym wraz z podłokietnikiem. Można również wyświetlacz obsługiwać dotykowo, ale można również i za pomocą tych pokręteł, tych przycisków. Przechodząc niżej mamy blokadę mechanizmu różnicowego, przyciski konfigurowalne, automatyczne prowadzenie, światło ostrzegawcze, obsługa podnośnika. Tutaj mamy między innymi gaz ręczny, tak zwane fingertipy, czyli przyciski do obsługi wyjść hydraulicznych. Nie są one konfigurowane w taki sposób, że zawsze dany przycisk będzie obsługiwał daną parę wyjść hydraulicznych. Można sobie to skonfigurować na wyświetlaczu, który ten fingertip ma obsługiwać którą parę wyjść hydrauliki. Włączanie wałka. I tu mamy też taki podświetlany panel, który nam, nam właśnie podpowiada, który z tych przycisków kołyskowych odpowiada za którą parę wyjść hydrauliki, która jest oznaczona danym kolorem w tym wyświetlaczu tutaj. I dwa pokrętła do regulacji wysokości podnoszenia tuza na tyle i na przodzie. Te dwa pokrętła do tego właśnie służą. Tu jeszcze dodatkowe opcje odblokowania danych wyjść hydraulicznych, blokowanie hydrauliki i blokowanie podnośnika tymi przyciskami. Podłokietnik jest otwierany, mamy gniazdo U S B tutaj. Jakiś telefon na pewno nam się tutaj jeszcze zmieści. Nie jest to może zbyt pojemny podłokietnik, ale drobne przedmioty na pewno się tutaj jeszcze zmieszczą. Do tego podłokietnik jest również regulowany za pomocą tych dwóch dźwigni tutaj w tym miejscu. Z prawej strony ciągnika mamy główny wyłącznik prądu, popielniczkę, dwunastowoltowe gniazdo zapalniczki, uchwyt na kubek, dźwignię do odbezpieczania zaczepu na tyle, zaślepki, przez które możemy poprowadzić sobie przewody do maszyn współtowarzyszących. Z prawej strony schowków jakichś za bardzo nie mamy. Tu jeszcze poniżej mamy jedno wyjście elektryczne. Tak poza tym z prawej strony to mamy jeszcze tutaj na szybie, na tym słupku z prawej strony zamontowany taki dodatkowy uchwyt na jakieś dodatkowe wyświetlacze. Jak już przy wyświetlaczach jesteśmy, to tutaj mamy zaślepkę, pod którą może być schowany również taki drugi dodatkowy wyświetlacz, rozsuwany, wsuwany, dzięki czemu mamy dostęp do tych samych opcji z dwóch wyświetlaczy. Ten i ten działają na takiej samej zasadzie. Tu na przykład możemy mieć nawigację, tutaj opcję ciągnika. Tutaj mamy jeszcze uchwyt na telefon zintegrowany z tym już wyświetlaczem. I w górnej części mamy jeszcze Taką małą półkę tutaj i szereg różnych gniazd elektrycznych do różnych wyświetlaczy od maszyn współtowarzyszących, które sobie tutaj możemy zamontować. Także pełny dostęp do elektryczności jest już z poziomu kabiny tego ciągnika. A przechodząc na lewą stronę, to mamy tutaj duży, pojemny schowek wraz z nawiewem, z wentylacją. Tutaj jak możecie zauważyć. Także jakieś przedmioty na pewno się tu zmieszczą. I jeszcze na górze mamy takie dodatkowe gumy w tym miejscu, więc jakieś dokumenty czy inne drobne przedmioty możemy sobie jeszcze tutaj zmieścić. Fotel pasażera też składany w ten sposób. Także ogólnie kabina wygląda następująco. Tu jeszcze w górnej części kabiny też mamy taki mały schowek. Tu akurat mamy apteczkę. Tego wyświetlacza zintegrowanego z podłokietnikiem nie będziemy sobie może szczegółowo omawiać, bo film jeszcze by się wydłużył. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak wygląda obsługa, to zapraszam do prezentacji modelu też siedemset, tyle że generacji szóstej. Tam jest omówiony cały ten wyświetlacz dosyć szczegółowo, także można sobie rzucić okiem. A z takich dodatków, jakie możemy mieć na pokładzie tego ciągnika, to na przykład możliwość podgrzewania olejów tego ciągnika, przez co mamy nieco łatwiejszy rozruch zimą. Wsteczny bieg wentylatora, o którym sobie mówiliśmy wcześniej, chłodziarka może być na wyposażeniu takiego ciągnika. Oczywiście pełen zestaw wszystkich opcji od rolnictwa precyzyjnego, czy wymiana danych między ciągnikiem a centralą. To wszystko oczywiście na pokładzie takiej maszyny jest lub może być zamontowane jak najbardziej, o to się nie ma co obawiać. Tak poza tym ciągnik na pewno zasługuje na uwagę pod względem jakości wykonania. Jest tutaj zachowana dbałość o detale, jak już to wspominałem wcześniej. Także ogólnie bardzo taka przyjemna w odbiorze maszyna. A teraz jeszcze sprawdzimy sobie poziom wyciszenia w kabinie i zrobimy sobie krótki przejazd. Silnik w tej maszynie jest już uruchomiony, więc zwiększymy sobie obroty silnika i sprawdzimy sobie poziom wyciszenia kabiny. Także teraz rzucimy sobie okiem na obroty. Damy sobie najpierw tysiąc dwieście obrotów i zobaczymy na tym poziomie, jak to wypada. Jeszcze sobie zwiększymy, o, żeby było równe tysiąc dwieście. No i sprawdzamy. No i jak widzicie, około czterdzieści cztery decybele. I zwiększymy sobie teraz obroty na tysiąc osiemset. I to już w przypadku tego ciągnika jest naprawdę duży zakres, bo mamy tutaj tą technologię Fendt I D, czyli, te, czyli ten tryb pracy przy mniejszych obrotach. Nawet powiem Wam, w gazie ręcznym to już jest maks, te tysiąc osiemset.
No i jak mogliście zauważyć, czterdzieści sześć, prawie czterdzieści siedem decybeli, więc myślę, że naprawdę bardzo solidny i dobry wynik. Teraz jeszcze zrobimy sobie ten krótki przejazd tym ciągnikiem, więc damy sobie kierunek jazdy do przodu. Mam ten tryb automatyczny, czyli ruszanie, operowanie maszyną przy pomocy tego gazu nożnego tak zwanego, czyli ja dodaję sobie ten gaz nożny, no i maszyna nam przyspiesza. Możecie zauważyć. Odejmuję nogę z gazu i zmiana kierunku jazdy przy pomocy podłokietnika. Teraz jedziemy sobie do tyłu. Obroty się powoli zwiększają. To oczywiście zależne od tego, jak sobie ustawimy przekładnię, czy ona ma jechać w pełni, już na pełnym zakresie prędkości, czy przy nieco niższych prędkościach, no to te obroty będą automatycznie dostosowywane. Dobra, wyhamujemy sobie. No i teraz znowu pojedziemy sobie do przodu. Przekładnię też można obsługiwać za pomocą joysticka wielofunkcyjnego, używać tych tempomatów prędkości. To oczywiście w pełni konfigurowalne. Wiadomo, jak do konkretnej pracy wykorzystujemy ciągnik, to pewnie sobie wcześniej to wszystko konfigurujemy. Także ogólnie ciągnik, jak to na Fendta przystało, wiadomo, siedzi się w nim naprawdę bardzo wygodnie. Czuć tutaj to dopracowanie, że to już jest ciągnik naprawdę z takiej górnej półki, jak to się mówi. No i wyciszenie kabiny, naprawdę bardzo, bardzo dobry poziom. Jest tu naprawdę cicho, jesteśmy odseparowani od hałasu, od dźwięku silnika, skrzyni biegów. Także komfort na pewno tutaj jest i to bardzo duży. No i sam komfort jazdy, wiadomo, też jest bardzo w porządku, bo przekładnia bezstopniowa daje tą dużą swobodę, duży komfort jazdy. No i też sterowanie joystickiem tym traktorem, wydawanie mu poleceń też to oczywiście fajnie wypada. Wiadomo, jakby gdzieś w polu sprawdzić ten ciągnik, można by coś więcej na jego temat powiedzieć. Tu bardziej tak jedynie taka namiastka tego, jakby to mogło wyglądać, tak w wielkim skrócie. No i tak może kończąc sobie tą prezentację, no to myślę, że taki ciągnik na pewno z powodzeniem spisze się jako maszyna uniwersalna, nawet w nieco większych gospodarstwach. Ten zakres mocy jest na tyle duży, że bardzo dobrze spisze się taki ciągnik I do jakichś bardziej cięższych prac, i do bardziej takich pomocniczych. Także bardzo fajna maszyna. Jak rozmawiałem z użytkownikami tych serii nieco wcześniejszych, to na przykład bardzo chwalili sobie te siedemsetki jako fajne sprzęty do transportu, nawet tych większych przyczep, że bardzo fajnie i tak responsywnie to ze sobą działa. Także myślę, że do transportu bardzo dobry wybór, tak samo do uprawy, no po prostu jako taka uniwersalna maszyna o nieco większej, większej mocy. Na pewno taki ciągnik się dobrze spisze, no pewnie nie bez powodu, ta seria siedemset jest już na rynku w ponad tych stu tysiącach egzemplarzy, także coś to oznacza. Ta popularność skądś po prostu się wzięła, no i jest to po prostu fajna, lubiana przez rolników maszyna. Kończąc tą prezentację, mam nadzieję, że film okaże się pomocny. Ktoś, kto szuka tego ciągnika, myślę, że dowie się coś więcej na jego temat. A jeżeli kogoś po prostu interesują takie nieco większe, ciekawe, nowoczesne maszyny, też będzie mógł całkiem sporo się dowiedzieć z takiego filmu. Także mam nadzieję, że przypadł Wam on do gustu. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz polubienia, aby nie przegapić kolejnych filmów. Ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam bardzo za uwagę w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Cześć!